Dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie na moim kolejnym vlogu, vlogmasie. Dzisiaj mamy dwunastego grudnia, tak? Dobrze pamiętam? dwunastego grudnia i jest godzina trzynasta. E, słuchajcie, byliśmy na tych łyżwach wczoraj, dlatego właśnie tak późno pojawił się poprzedni vlogmas, także jeżeli jeszcze nie widzieliście poprzedniego, to zapraszam, bo jest w nim rozdanie, bardzo krótkie rozdanie, także nie macie wiele czasu, bo już szykuję dla Was kolejne rozdanie. E, słuchajcie, po prostu zawsze wgrywa mi się filmik około trzydziestu sekund, naprawdę na, na YouTube'a. Tym razem po prostu go zostawiłam jak zawsze, że ma się wgrać i wyszliśmy, bo już byliśmy parę minut spóźnieni i wybiegliśmy z domu. I ja w tym samochodzie próbuję sprawdzić na moim, wiecie, na YouTubie, dlaczego ten filmik się nie pojawia, nie pojawia. No i trudno, i wróciliśmy do domu dość późno. I patrzę, on po prostu pokazywało, że jeszcze ma dziewięćdziesiąt dziewięć procent do przesłania, także pech, także przepraszam, że ten vlogmas był tak bardzo późno. To pierwsza rzecz. Druga rzecz, wiem, wyglądam strasznie, nie mam dzisiaj make-upu, ale to dlatego, że wstałam rano tylko po to, żeby pojechać na rzęsy. Mam zrobione nowe rzęsiki e, i po prostu nie będę się teraz malować, bo ja nie lubię się malować w dzień, kiedy zrobię rzęsy, bo wiadomo, one są jeszcze delikatne, ten klej dopiero zasycha jeszcze tak do końca, a później zmywać ten makijaż to zawsze mam jakieś obawy, zresztą tak samo z ćwiczeniami jest, no nie zrobię dzisiaj ćwiczeń drugi dzień, bo e, pot i tak dalej. Ale powiem Wam, że takie dwa dni bez ćwiczeń akurat mi się przyda, bo fakt faktem już cztery miesiące praktycznie, naprawdę może dwa razy miałam, czy trzy e, reset. Także taki reset weekendowy się przyda. E, a jeżeli chodzi o same łyżwy, słuchajcie, pojechaliśmy tam i e, weszłam na ten ring i mówię, no nie dam rady na tym jechać, ja nie wiem, jak się na tym jeździ, nie ma opcji w ogóle. Ale mówię, no nie poddam się, słuchajcie, razem z tym moim Marcel i z André przyjechaliśmy jedno koło, trzymając się tych e, poręb, wiecie, tych, tych. Ale nagle coś mi tam załapało i tak sunęłam na tych łyżwach i w tamto, i w siamto, po prostu byłam aż cała spocona. Um, mój Andrzej jednak bolały go nogi, e, ale tak widziałam, że mu ciężej z balansem, dużo osób się zaczęło zbierać, także on tak sobie pojeździł z dwadzieścia minut i poszedł, a ja z Marcją e, po prostu, wiecie, jeździliśmy jak szaleńce. A śmiesznie było, strasznie dużo osób się wywalało. Ja się nie wywaliłam ani razu, ale Marcio wywalił się dwa razy. Jak się wywalił pierwszy raz, to ja myślałam, że po prostu padnę. Bo on się tak wywalił, że tak te ręce zrobił, jakby pompki chciał robić. I mówię do niego, co ty robisz? Push-ups on the ice? No po prostu i ja płakałam, płakałam, słuchajcie. A potem już było okej, on tam w ogóle często tracił balans i jak on tracił ten balans, to on takie robił jak w baletach, wiecie. Ja po prostu musiałam się wtedy zatrzymywać, bo się bałam, że wpadnę na kogoś i, i będzie jakaś tragedia. I potem już e, jeździmy, jeździmy, jeździmy i tak jakoś była godzina dziewiąta. <laughs> I Marcia do mnie mówi, zobacz, ci chłopaki chyba na, na, <laughs> chyba specjalnie e, się wywracają. I w tym momencie jak pierdzielnął dupą o lód, to mi pisał dzisiaj, że po prostu nie może usiedzieć, bo go tak boli. Ale ja tak lałam. Ja słuchajcie, tak płakałam ze śmiechu, że ja nie mogłam po prostu wytrzymać. Także jestem po prostu dumna się, że nie padłam. A co do tych chłopaków, to faktycznie, wiecie, popisywali się, bo były tak piękne dziewczyny na lodowisku wczoraj.
Mm, w życiu w jednym miejscu tyle pięknych angielek nie widziałam. Po prostu były prześliczne, prześliczne. Wszystkie blondyneczki, malutkie, drobniutkie, e, wiecie, fajne, wyćwiczone ciała. To było po prostu widać, bo miały takie spodnie ze skóry. No po prostu wow, jak one wyglądały. Jeszcze się śmiałam do Andre, mówię, no siedzisz sobie, popatrz. On mówi, nie, nie, nie mój styl, nie mój typ dziewczyny. E, faktycznie to był bardziej mój typ kobiety, bo ja lubię dziewczyny zrobione. E, w sensie, że tak mają tu coś zrobione, czy tam zrobione, czy tam usta ładniejsze. Także mi się podobają e, delikatnie plastikowe dziewczyny, nie takie, wiecie, z tymi ustami, ale takie, które mają ładnie rysy poprawione, to bardziej mi się podobają niż naturalne. Andre woli naturalne, zresztą dlatego jest ze mną, a ja bardziej wolę dziewczyny, które są takie, wiecie, la-, lalkowate, że tak powiem. E, w każdym razie e, i te chłopaki wszystkie tak za tymi kobietami biegały tam. Słuchajcie, i specjalnie, żeby, nie wiem, czy żeby nawiązać rozmowę z tymi dziewczynami, czy żeby je rozbawić jakimś trafem. Zawsze jak one, bo one nie potrafiły jeździć normalnie po lodzie, one cały czas jechały po tej, trzymają, jeździć, chodzić, e, trzymając się tej balustrady, więc my mieliśmy taki ubaw z tych facetów, że po prostu tylko czekaliśmy, żeby któryś z nich, kurde, sobie nogę złamał. Ale było spoko, ale po tych łyżwach ja byłam taka głodna, jak po żadnym workoucie. I wiecie co, taka byłam zrelaksowana i mówię, dobra, wiecie co, mam wywalone, jedziemy coś zjeść. I zawsze e, otwarli u nas Taco Bell. I Taco Bell e, chyba są cztery w Wielkiej Brytanii i u nas otwarli, u nas w Milton, otwarli go trzy miesiące temu i tam się nigdy nie dało zjeść, bo myśmy tam przyjeżdżali i zawsze nam mówili, że około dwóch godzin czekania w samochodzie na drive-through, a wcześniej tam była kwarantanna, e, boże, COVID i nie można było wejść do środka. No i wczoraj mówię wieczorem, jest późno, bo była chyba jakby dwudziesta pierwsza czterdzieści, jakoś tak, nie pamiętam. I poszliśmy i to było takie dobre jedzenie, naprawdę Taco Bell wam polecam, było przepyszne, przepyszne. Wrapy mieliśmy z kurczakami, były cudne. A co najlepsze, waga mi nie urosła, po prostu mam cały czas ją podwyższoną, bo okres dostałam, ale tragedii nie ma. Ale powiem wam, że jestem tak zresta-, zresetowana psychicznie, że fizycznie jestem mega zmęczona, ale psychicznie się zresetowałam i powiem wam, że trudno. No waga jest jaka jest, ale jeszcze ją zbiję. E, myślę, że już niedługo szykuje się ten najgorszy tydzień, ten teraz, ale już później powinno być ok. A ja w ogóle właśnie wróciłam z rzęs, teraz mam dosłownie chwilę, żeby po, e, wam ponagrywać i jak skończę nagrywać, zrobię sobie kaweczkę, e, włączę sobie vlogmaski wasze, które są dodane, em, i będę chciała sobie dekorować, e, dekorować, sprzątać te kosmetyki z kalendarzy. Dlatego właśnie na koniec jeszcze się z wami później przywitam, bo wam pokażę, jakie zrobiłam paznokcie. Pamiętajcie, te mam te już. E, pomysł mam w głowie na czarne, zobaczymy, czy wyjdą czarne. Czemu czarne? Bo nienawidzę na święta robić czerwono, czerwonych paznokci, czerwono-białych, czerwono-złotych. Nienawidzę, bo wszyscy chodzą w tych paznokciach, a jak wiecie, po moim stylu ubierania się, ja nie lubię chodzić w tym, co wszyscy. Dlatego u mnie nie będzie czerwono-złotych paznokci albo czerwono-białych. Jeżeli ktoś ma, to spoko. Nie, że one mi się nie podobają, tylko chodzi, że ja jako moją osobę nie lubię. Dobra, nie ma co. Przechodzimy do kalenda-, kalendarzy, bo jestem bardzo ciekawa. Jesteśmy już praktycznie w połowie. Dwunasteczkę zaczniemy od Look Fantastic.
Bo nawet nie wiem ile... Aha, tutaj jest dwadzieścia pięć okienek. Dobra, dwa, e, tu jest to. O! Coś wypadło małego. Firma mi coś znana. Jest to firma Illamasqua. Lip Polish. Looked Lip Polish. Ale jakie ładne opakowanie. Zaraz sobie zobaczymy, jaki to jest. Aha, bo to jest nowe. Dobra, zobaczymy sobie. Na usta od razu. A, delikatne. O Jezu, jaki fajny w tym. Na ustach jak delikatnie. E, w sensie, że te usta jak... Zobaczcie. One po prostu fajne są um, nie w dotyku. Tak czuję, że je fajnie nawilżą. Zobaczcie. Nie mam make-upu, ale ładny. Ładny, bardzo, bardzo jestem zadowolona. Zobaczymy, jak się będzie utrzymać. Zaraz zrobię kawę. Fajne, podoba mi się bardzo. Look fantastic, well done. Teraz zobaczmy dwunastkę w moim kalendarzu. Tymi, które po prostu nie wiem nigdy teraz, czy się bać, czy, czy co. Co to jest? O, coś do ust znowu. Ok, dziesięć procent off jest voucher. A produkt, który tutaj mamy, jest to produkt, e, który pomaga e, w nawilżeniu i elastyczności naszych ust i robi też efekt. Um, ok, czyli to powiększa w sumie usta, bo jest napisane, że lip plumping effect. Lip oil, czyli piętnastomililitrowy olejek do ust. Akurat z tego się cieszę, jestem ciekawa bardzo, bardzo, bardzo. Kto do mnie teraz pisze? A, tu jest jakieś pytanie. Please do not squeeze tube. A, jest napisane, aha, dobra, czyli jest w takiej tubce. Przestańcie do mnie teraz pisać. E, także na pewno e, przetestuję. Fajny produkt. Powiem Wam, że drugi produkt dzisiaj, który mi się podoba. Co to się dzieje? E, zobaczmy sobie z Katie. Gdzie jest numer dwanaście? dwanaście tu. Próbuję Wam dać wyżej, że jeszcze. Body lotion. Fajnie. Czyli e, jakiś liczny. Ten jest akurat w, w kwiatach cy, kwiatow, kwiatów, <laughs> kwiaty owocowe body lotion. Ale zobaczcie, jakie słodkie opakowanie. Zobaczcie, jakie jeże. O Jezu, piękne. Mega, fajnie. Trzy produkty na trzy i wszystkie fajne. Dobra, e, to teraz Soap and Glory. Soap and Glory rzadko mnie nie zadowala, także bym się aż zdziwiła. Tylko teraz gdzie tu jest numer dwanaście? Nie ma dwunastki? Nie ma dwunastki? dwadzieścia cztery, je-, a tu jest. Czyżby jakaś kredka?
Tylko mi nie mówcie, że pilnik. O M G. Co, e, cofam to, co przed chwilą powiedziałam. Mamy zapychacz. Nawet tego nie mogę wyciągnąć. No jest. Soap and Glory pilnik. Bez komentarza to zostawię. Rozczarowanie. Rozczarowanie. Nie podoba mi się. Ale wiem, że niektóre dziewczyny używają, także może dam do rozdania. No bo pewnie on jest taki w miarę dobry, no ale... No trudno się mówi. Wiedziałam, że musi przyjść ten pierwszy dzień i to w momencie, kiedy powiedziałam, że nigdy mnie nie rozczarowywuje. Dobra, numer dwanaście mamy tutaj okrągły. Puste. Słuchajcie, dwunastka jest pusta. Pusta jest. Jest, zobaczcie, puste pudełko. A tutaj w środku nic nie czuję, żeby było coś. A jest tu, jest, jest, jest. Huh. O nie. Zobaczcie, widzicie już, jakie jest uwalone, a ja go dopiero wyciągłam. Lusterko z Makeup Revolution. Um, dobra. Bez komentarza. Szło za dobrze. Też pójdzie do rozdania, bo wiem, że niektórym dziewczynom może się przydać. Pisałyście mi pod ostatnim lusterkiem, no ale... Mm-mm. Dobra, i wiecie co? Zaczęło się dobrze, a jest źle. Teraz niech jeszcze zapy zapychać w Nyksie będzie, wiecie? Tak do... W ogóle chciałam wam powiedzieć, zaraz wam pokażę. Poczekajcie, zanim zapomnę. Ten produkt z e, Scrub, który miałam w którymś okienku, jest po prostu rewelacyjny. Uwielbiam go. Co tutaj mamy? Lip Loving Balm. This is everything, czyli balsam do ust. Ale ślicznie pachnie. Balsam do ust. Ale on pójdzie dla Was do rozdania z tego powodu, że ja nie lubię takich balsamów w, w takich pojemniczkach, bo mam paznokcie i ciężko mi po prostu wyciągać. Ale jest bardzo fajny i, i fajnie pachnie i fajny produkt ogólnie. A ja się też cieszę, jeżeli jest coś, co mogę dam, dać Wam. I tutaj mamy y, number seven. Także sobie otwórzmy. Tylko gdzie jest ta dwunastka? O, tu jest dwunastka. Uuu.
A, czyli znowu mamy rozświetlacz, naturalnie wyglądający rozświetlacz, żeby nadać nam e, pięknego blasku. Zobaczmy, na razie używam tego z Nexa. On jest zapakowany, także nie będę Wam go otwierać. Ale produkt fajny. Będę go mieszać z podkładem albo z kremikiem nawet na dzień, żeby dodać tej skórze jakiegoś blasku. Także cztery produkty, pięć produktów fajnych, a dwa zapychacze. A teraz kończę, idę sobie zrobić kaweczki yy, i nadrabiać vlogi, bo teraz mogę na przykład Miss Agi sobie obejrzeć, bo u niej e, kalendarz już pewnie został otwarty i widziałam, że dodała też vlogmaska, także oglądam. E, a ja do Was wracam po, nie wiem, może najpierw posprzątam, zobaczymy w jakiej kolejności, ale na pewno do Was wrócę. Pa! Dobra, teraz przychodzę do Was już z całością z dzisiejszego kalendarza. W ogóle ten stolik właśnie znalazłam, także na tym stwierdziłam, że pokażę. Jak łatwo się domyślić, te dwie rzeczy dostały ode mnie tylko po punktów jeden, najgorsze rzeczy z kalendarzy jak do tej pory. A ich cena to jest po prostu po funcie. Nawet nie sprawdzam, ile to kosztuje, bo wątpię, żeby ten pilnik kosztował więcej niż funta. A kolejnym produktem jest ten produkt. On kosztuje, z, tam jest pudełko z choinki, dwa, siedem, pięć, dwanaście pięćdziesiąt z firmy Number seven i dałam mu osiem punktów tylko dlatego, że już z Nyxa mam dwa. A tu mamy wszystko dziesiątki. Ten produkt na usta kosztuje pięć pięćdziesiąt. Ta szminka kosztuje ogólnie dwadzieścia funtów, ale to jest wersja mini, także ten, ta cała miniówka, że tak powiem, kosztuje trzy funciaki. Koszt tego to jest cztery fun-, trzy siedemdziesiąt pięć i trzy funty. Także jeżeli bym miała odrzucić, to odrzucam te dwie rzeczy, nawet bez komentarza. Jeżeli chodzi o te rzeczy, bym miała wybrać tylko jedną. Myślę, że wybrałabym zadziwiająco ten lip oil, ponieważ go jeszcze nigdy nie miałam, nie stosowałam i jestem bardzo ciekawa efektów po nim. Także tak się dzisiaj przedstawia. A tu chciałam Wam pokazać pierwszą ozdobę świąteczną u nas w domu. W końcu teściowka zaczęła coś robić. I tu jest właśnie nasz Mikołaj. I jeszcze Wam pokażę choinkę, chociaż się nie pali, ale Wam pokażę. Nasza choinka jest taka bardzo zwykła. Tu jest aniołek, którego Andrzej robił sam, jak był mały. I tu mamy takie... Ona się nie pali. Tak o. To nie jest idealna e, choinka dla mnie. Ja bym sobie całkiem inaczej przybrała. Ja chcę mieć tylko dwa kolory. Ale wiadomo, to nie jest mój dom, to nie mogę. I to jest kolejna rzecz, tą zrobił Andrzej, jak był mały, a tą jego brat. A także one będą zawsze wisieć na choince. Tutaj już e, są pierwsze prezenty. Ten wiem, że jest mój. A gdzie jest jeszcze jeden? I jeszcze jeden był gdzieś mój, ale już widzę, są pochowane. Także tak to się u nas ma.
Dobra, teraz żeby widzieć siebie, także ja to zrobiłam. Słuchajcie, na ustach mam dalej tą szminkę. Minęło około dwudziestu minut, odkąd się z Wami widziałam. Usta są fajnie nawilżone, e, ale ślady zostawia na całej szklance normalnie, także wiecie. E, także zamówię, zrobię, robię kolejne zamówienie z Banana Beauty, e, bo koleżanka właśnie do mnie napisała, że ona też chce z tą samą koleżanką, z którą brałam pierwsze zamówienie. Ona też jest zadowolona, ale tak jak ja chcę też szminkę czerwoną. E, także złożę dzisiaj zamówienie i e, dojdzie nam przed świętami, a, bo ja chcę mieć na nowy rok tą szminkę, także fajnie. E, zamówiłam sobie czerwoną. Już nie pamiętam, jakie dwa kolory, bo w ogóle wszystkie bym chciała. Um, no ale zobaczymy, jak przyjdzie, bo w kolejnym zamówieniu będę chciała zrobić musowe. A teraz właśnie już promocja, słuchajcie, dwadzieścia cztery godziny, także jak to oglądacie, to jeszcze jest, że jest pięćdziesiąt procent off i są jakieś tam prezenciki za darmo. My akurat, e, nasz zestaw chyba jest za dwieście pięćdziesiąt złotych, po dwieście pięćdziesiąt, więc dostaniemy w zestawie gratis szminkę jedną i chyba tusz do rzęs, jakoś tak to było, nie pamiętam. Mm, także tyle. E, I ja już obejrzałam teraz vloga The Settlers w międzyczasie, także zapraszam Was do niej, bo to jest świetna dziewczyna, mama dwóch chłopców w Stanach Zjednoczonych, także naprawdę Was do niej zapraszam. A teraz e, puszczę sobie pranie, wyrzucę moje śmieci, przejrzę co chcę i zacznę się bawić tymi kosmetykami, je po prostu układać, bo jeszcze mam trochę czasu przed rzęsami, także fajnie, fajnie, że jest, fajnie jest troszeczkę pobyć w domu, nawet te głupie, jestem w domu tylko dwie i pół godziny, ale to jest dla mnie luksus i jak wrócę z paznokci, to po prostu od razu kąpiel. A, także co, idę sprzątać i oglądać Was oczywiście nadal. Kochani, tak bez oświetlenia, bez oświetlenia, tak na szybko chciałam Wam pokazać cztery produ-, pięć produktów, które zużyłam i po prostu e, chcę je wyrzucić. E, maseczka na oczy, którą dostałam od jednej z Was. Bardzo fajnie, e, nawilżyła mi tutaj okolice oczu, a jednak e, jeżeli chodzi o moje doły, to e, nie zrobiła absolutnie nic, ale faktycznie tutaj naokoło ta skóra była bardzo fajnie nawilżona. E, także bardzo fajna maseczka. Ja wiem, że są jeszcze inne kolory z tych e, masek, także sobie wypróbuję. Maseczka Soap and Glory, którą miałam w kalendarzu, jest po prostu rewelacyjna. Skóra była tak niesamowicie nawilżona, e, że naprawdę świetna, świetna, świetna i na pewno taką maskę sobie kupię, bo teraz dwudziestego szóstego na bank będą promocje z Soap and Glory, jak co roku, więc sobie zakupię te maski. Kolejną rzeczą, którą użyłam, był ten e, słynny już e, mały kremik na skórki, który zużyłam po prostu jako krem do rąk i po prostu był świetny i bardzo się cieszę, że go miałam. Kolejną rzeczą, którą zużyłam, była to maska do włosów naturalna z kalendarza e, Holland and Barrett. E, maska, powiem Wam, nic specjalnego, za wiele nic dla mnie nie zrobiła w porównaniu z innymi maskami. E, starczyła mi ona na dwa razy, a mam, zobaczcie, jakie krótkie włosy, więc myślę, że na przykład dla Eweliny Eweliny e, z kanału The Emerald Eyes, e, który też Wam niesamowicie polecam, bo dziewczyna wie, o czym mówi, a zrobiła teraz tak piękne dekoracje, że ja w przyszłym roku jadę do Ciebie, kochana, i Ci je naprawdę ukradnę. Ja nie żartowałam, co pisałam tam wczoraj do Ciebie. E, także myślę, że na przykład dla niej starczy to na jeden raz, e, bo ona ma piękne, długie włosy. E, także produkt średni, myślę, że nie zakupiłabym go drugi raz. A teraz już naprawdę idę dalej sprzątać. Ja to jednak powinnam się leczyć, bo zobaczcie, skończyłam, włączam tylko kamerę i znalazłam jeszcze to. E, to jest e, Kate Kinson e, Body Scrub. E, no niestety powiem Wam, że takie opakowanie starczyło mi na jeden raz, bo był, bo, bo był, bo, bo ten scrub jest bardzo wodnisty ogólnie, e, ma małe ziarenka, e, przyjemny w zapachu, ogólnie bardzo fajny i, i spoko, ale myślę, że nie kupiłabym go drugi raz właśnie dlatego, że e, po prostu nie jest wydajny. A jeżeli chodzi o jej kremy, tak jak mówię, są rewelacyjne, jej szminki są rewelacyjne, ale póki co z Bath Fizzer e, bym się wstrzymywała i z Body Scrub też. Pomimo tego, że był fajny, ale jednak, e, wiecie, kupo, kupić nawet duż, większą butelkę i użyć go dwa razy to jest troszeczkę, troszeczkę niefajne. Ale ogólnie był bardzo fajny, zapach miał fajny. A teraz już naprawdę idę. Cześć kochani, witam się z Wami już na koniec dnia, już na godzinę, na szybko. Jest godzina ósma, wróciłam dopiero do domu. Także jak widzicie, cały weekend praktycznie było mnie w domu. Troszeczkę sobie ogarnęłam, ogarnęłam sobie ciuchy, zrobiłam sobie pranie, e, trochę kosmetyków ogarnęłam, ale nie wszystkie. E, także nie pokażę Wam jeszcze gotowej, że tak powiem, tej e, półeczki. Pokażę Wam paznokcie. Miały być czarne, ale okazało się, że te, które ja myślałam, że będą szybkie, moja kosmetyczka mówi do mnie, nie, one wcale nie będą szybkie. Także e, znając, ona mnie bardzo dobrze zna, bo robię już te paznokcie w niej sporo, e, to znalazła mi ona wcześniej jakieś, także poszło szybko i zrobiłyśmy tak. Tu jest jedna ręka, tu jest oczywiście sweterek, tutaj zobaczcie na te łapki, one są tak jakby w trzy D. No i tu jest zwykły, piękny jest w ogóle ten kolor. A druga łapka ma tego kotka. Kurde, a tu jest takie coś, o, tak będzie dobrze. Serduszka w trzy D, no i ko-, kotek jest boski, kotek ma nawet szalik w trzy D. Mega jestem zadowolona. E, także to jest zrobione, słuchajcie, pojechaliśmy do Tesco na chwilę, bo e, musiałam główną rzecz kupić, Deserano. Teraz jest Tesco na przecenie, jak się ma e, Club Card, kosztuje dziesięć funtów, pół litra, zapowiada się ciężki tydzień, więc bez alkoholu się nie obędzie. Kupiłam sobie tylko tak na szybko tą maszynkę. Ja kupuję tylko Gillette'a e, maszynki i zawsze biorę te, które są na promocji. I ta była, słuchajcie, na przecenie z dwunastu funtów na cztery funciaki, także sobie ją wzięłam. Fajna, ona ma e, platynowe e, tutaj tą rączkę, także bardzo się cieszę. Kupiłam sobie tak, jedne rękawiczki plastikowe, takie opakowanie małych.
Latex free i małe opakowanie tych. A do czego to mi jest potrzebne? Do mycia głowy. A dlaczego? Bo paznokcie mi się strasznie brudzą od e, jak używam farby. I e, farby, Boże, e, jak używam mojego tego specjalnego conditionera, żeby te włosy cały czas miały ten swój blask, chociaż teraz nie mają, bo już trzy dni, przepraszam, głowy nie myłam. E, ale po tej odżywce po prostu mam tragedię. I chciałam też poszukać szamponu i odżywki, bo jest... E, Jezu, z jakiej firmy? Jest z jakiejś tam firmy. Ostatnio kupiłam na szybko w T K Maxie szampon i on był faktycznie dobry do włosów czerwonych. Z Revlona? Chyba tak. Ale Revlon testuje na zwierzętach. O M G, kolejna firma. Także kolejna firma, której nie mogłam kupić i używam zwykłego szamponu. Ale dzisiaj znalazłam, nie testującą na zwierzęta, John Fred, John Frido, nie wiem jak to się wypowiada, i szampon, i odżywkę Red Boosting. Normalna cena jest po sześć funtów, czyli dwanaście funtów za zestaw, ale z Club Card dzisiaj było po cztery, czyli dam osiem funtów za szampon i conditioner. Um, jest napisane, że infuses red tones with every use, czyli przy każdym użyciu te włosy są bardziej czerwone, także muszę sobie sprawdzić, bo wiecie, ja za fryzjera płacę dziewięćdziesiąt funtów i ja staram się chodzić tak co trzy miesiące, dwa i pół, ale nie co miesiąc, e, bo bym zbankrutowała. E, jest to e, szampon z pomigranatem e, i z witaminą E. Em, zachowuje i jakby wy, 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 wyciąga ten kolor nam na zewnątrz, także jestem go bardzo ciekawa. Dam Wam znać, e, bo były też tam do różnych innych włosów, były do blond, były do brązów, e, także uważam, że takimi odżywkami można sobie wspomóc, bo, no bo fryzjer to jednak kosztuje. I właśnie dlatego te rękawiczki. U mnie będzie cała akcja, słuchajcie, mycia głowy. E, chciałam Wam w ogóle powiedzieć, że jestem w okresie i poza tym jedną tutaj, e, nie, nie, nielubianą przeze mnie rzeczą, moja skóra, odkąd używam tego serum, e, od Marzenki, robiła, robi się dużo, dużo lepsze. Ja używam go codziennie, e, zazwyczaj dwa razy dziennie, ale zdarza mi się, że raz dziennie i jestem nim zachwycona. Chyba że to jakiś inny produkt, ale wydaje mi się, że to on. Moja skóra jest dużo fajniejsza w dotyku, także na mnie, y, bardzo, bardzo się sprawdza. Na razie nie otwieram tych innych serum, bo, e, używam po prostu tego. Albo chodzi o ten Red Dragon, słuchajcie, do zmywania make-upów, bo powiem Wam, że moje pierwsze użycie tego Red Dragon, nawet gadałam z kimś, chyba z... Z Eweliną chyba gadałam, ale nie jestem pewna. Z kimś rozmawiałam właśnie, że ten Red Dragon mm, taki średni, że z Eveline był lepszy, ale tak teraz przy bardziej zapoznaniu się z tym produktem, jednak ten Red Dragon jest bardzo, bardzo fajny, ale niestety mało wydajny, ale o tym w innym odcinku. Także słuchajcie, ja już kończę, bo jest godzina ósma. Prawie wszystkie vlogmasy mam nadrobione. E, wiem, że muszę jeszcze obejrzeć Ani i Natalki z kanału My Beautiful Life i Marysi z kanału e, Rodzinka trzy plus jeden, e, bo one wrzucają mniej więcej w tym samym czasie i tych dwóch nie obejrzałam i nie wiem, czy ktoś jeszcze wrzucił, co nie widziałam, ale dość dużo dzisiaj nadrobiłam, obejrzałam, także to jest ok.
To mi się akurat będzie wgrywać, ja się będę przygotowywać na kąpiel i w międzyczasie obejrzę dziewczyny i pójdę się kąpać i jeżeli wszystkie vlogmasy będą nadrobione, to sobie po prostu puszczę Królowe Życie. Tak chcę, bo już jestem na siódmym sezonie, oglądam jak ćwiczę, a że nie ćwiczyłam teraz dwa dni, to dwa dni nie oglądałam Królowych Życia. Ale powiem Wam, mam takie wyrzuty, że nie ćwiczyłam, takie wyrzuty, że to jest jakaś porażka życiowa, naprawdę Wam powiem. I co poza tym? Poza tym już tyle, w ogóle się ucieszyłam, bo dostałam zaproszenie na imprezę w piątek, domówkę, także idziemy i wreszcie wyjdę do ludzi i, i będzie fajnie i, i w ogóle będzie zarąbiście. Także ja już kończę, słuchajcie, widzę, że rozdanie Wam się nie podoba, bo straciłam parę subskrypcji, także napiszcie, czemu Wam się nie podobają rozdania. Ja i tak będę je robić, bo chcę sprawić komuś przyjemność. Jeżeli Wy jeszcze nie byliście na rozdaniu, a chcielibyście, to zapraszam do poprzedniego filmiku. Łyżwy były super, jak nie zapomnę, to wgram Wam gdzieś zdjęcia, ale obawiam się, że zapomnę, ale postaram się pamiętać. No i chyba tyle, słuchajcie. Życzę wszystkim miłej niedzieli, cudownej soboty wieczora i widzimy się już jutro wieczorem po pracy. Słuchajcie, trzymajcie mocno za mnie kciukasy, bo to będzie tragiczny dzień. Tragiczny. I jutro, i pojutrze, i po pojutrze. Najgorszy tydzień przede mną, ale wiem, że z Wami dam radę. Buziaki, pa, dzięki, że jesteście.